Miarą, czy mój styl zarządzania jest przemocowy, jest to, czy ludzie dają mi feedback, zwłaszcza pozytywny.
Czy moi ludzie przychodzą do mnie z pozytywnym feedbackiem? A dlaczego? Wyjaśnisz?
Dlatego, że dla mnie to jest o autentyczności.
Mhm.
Czyli jeżeli ja działam bez przemocy i nie masz takiego lęku pod tytułem ale oszalałaś, pójdę do Szymona i powiem mu, że zadaje mi inspirujące pytanie i cenię jego inteligencję, to pomyśli, że się podlizuje. To co on sobie o mnie pomyśli, że mu w dupę włażę? I tutaj już widzę Państwa, pomyśli sobie, mnie nie interesuje pozytywny feedback, mnie interesuje, co mam do poprawienia. I to jest wspaniała historia przemocowej organizacji, że my ciągle coś musimy poprawiać. My jesteśmy ludźmi do poprawienia, rozumiesz? Do poprawki. I jak ja feedbackuję i mówię, wystarczy, żebyśmy dawali sobie uznanie, to my byśmy rozkwitali. Wiesz, jak mi ludzie mówią, Aga, doceniam to, że powiedziałaś, że to, to i to, to ja sobie myślę, a, to jest dla nich ważne, następnym razem to powtórzę. Oni mi już nawet nie muszą mówić, co ja robię źle. Po co mi to w ogóle?